Ej, go tam nie ma.
Tak?
Nie ma go! Nie ma!
Gdzie on zniknął?
Nie ma go!
Dusznie może, chodź.
Nie, no nie ma go po prostu. No. Nie no, jest płaski, więc jak miał tam wejść?
Ej, a gdzie on jest?
Nie wiem.
Mam gęś! Mam Wojtusia!
Wojtuś, weź to daj.
Mam go! Wojtuś.
Ciekawe co on...
Nie ruchaj.
Patrz! On... O Jezus Maria. Chyba tam jest!
Tak, zobacz.
Ale tam kurde... Nie no.
No.
Ty gnoju, weszłeś tam.
Dobra! Wiedziałam! Wojtusia! Zamykaj go w zakazanym pokoju! Szybko, zakazany pokój! Bierz Wojtusia, bierz Wojtusia!
Zamknij. Bijemy Wojtuś! Bijemy pana! Jest tam?
Ty masz kolekcję aut?
A nagrywasz?
Masz. No nagrywam. Masz kolekcję aut? Czy to? Bierzemy tego Huggy'ego Wuggy'ego. On chyba go zeżre.
No pewnie tak, jaką weź ten.
Mogę?
To jest lalka voodoo.
Wudu?
Łobudowe!
Wudu, wudu.
Co ty pierdoło jesteś?
A! Uciekaj! Uciekaj! O nie, nie, szybko!
Ej,
Chyba! Chodź, szybko!
co jest?
Gonimy! A!